Odwiedziny Buni. Strasznie się cieszę, bo na kilka dni przyjeżdża do nas Bunia. Bunia jest mamą mojej mamy. Bardzo ją kocham, a ona daje mi mnóstwo fajnych prezentów. Dzisiaj po południu tata miał wyjść wcześniej z pracy, żeby pojechać po Bunię na dworzec. Ale Bunia przyjechała sama taksówką. Mamo! Krzyknęła mama. Nie spodziewaliśmy się ciebie tak wcześnie. Tak, powiedziała Bunia. Przyjechałam pociągiem o 15:47 zamiast o 16:13. Ale szkoda mi było pieniędzy na telefon, żeby was uprzedzić. Jak ty urosłeś, króliczku! Jesteś już prawdziwym małym mężczyzną. No daj mi jeszcze buzi. Wiesz, w dużej walizce, którą zostawiłam w przechowalni, mam dla ciebie parę niespodzianek. Ale, ale, gdzie jest twój mąż? Właśnie pojechał po ciebie na dworzec, biedak, odpowiedziała mama. To bardzo Bunię rozśmieszyło i śmiała się jeszcze, kiedy przyszedł tata. Buniu, zawołałem, Buniu, a niespodzianki? Cicho bądź, Mikołaj, jak ci nie wstyd, krzyknęła na mnie mama. Ale on ma świętą rację, mój aniołeczek, powiedziała Bunia. Tylko ponieważ nikt nie czekał na mnie na dworcu, wolałam zostawić walizkę w przechowalni. Jest bardzo ciężka. Myślałam, zięciu, że będziesz mógł ją odebrać. Tata popatrzył na Bunię i wyszedł, nic nie mówiąc. Kiedy wrócił, wyglądał na zmęczonego. Walizka Buni była bardzo ciężka i bardzo duża i tata musiał ją nieść w obu rękach. Co mama tam wozi? Zapytał tata. Kamienie? Tata się mylił. Bunia nie przywiozła kamieni, tylko układankę, Chińczyka, mam już dwa, czerwoną piłkę, małą ciężarówkę, samochód strażacki i grającego bąka. Za bardzo go rozpieszczasz, zawołała mama. Rozpieszczam mojego Mikołajka, mojego kotka, mojego aniołka, powiedziała Bunia. Skądże znowu? No, Mikołajku, daj mi buzi. Po buzi Bunia zapytała, gdzie będzie spała, bo chciałaby rozpakować rzeczy. Łóżko Mikołaja jest za małe, powiedziała mama. Jest oczywiście sofa w salonie, ale zastanawiam się, czy nie lepiej, żebyś spała ze mną w sypialni. Ależ nie, nie, zapewniła Bunia. Na sofie będzie mi bardzo wygodnie. Iskias prawie mi już nie dokucza. Wykluczone, powiedziała mama. Nie możemy pozwolić na to, żebyś spała na sofie. Prawda, kochanie? Nie, powiedział tata, patrząc na mamę.
Tata zaniósł walizkę do sypialni i kiedy Bunia układała swoje rzeczy, zszedł do salonu i jak zawsze usiadł w fotelu z gazetą, a ja bawiłem się bąkiem. Ale nie za bardzo, bo to zabawka dla małego dzidziusia. Nie możesz iść z tym gdzie indziej? Zapytał tata. A potem przyszła Bunia, siadła na krześle i spytała, czy bąk mi się podoba i czy umiem go puszczać. Pokazałem jej, że umiem. A Bunia się bardzo zdziwiła i ucieszyła i powiedziała, żebym jej dał buzi. Potem poprosiła tatę, żeby pożyczył jej gazetę, bo nie zdążyła kupić przed wyjazdem. Tata wstał i podał Buni gazetę, a ona usiadła na fotelu taty, bo tam jest lepsze światło. Do stołu! Zawołała mama. Siedliśmy do stołu i kolacja była fantastyczna. Mama zrobiła rybę na zimno z mnóstwem majonezu. Bardzo lubię majonez. Potem była kaczka z groszkiem, potem ser, potem tort, a potem jeszcze owoce. I Bunia pozwoliła mi dobierać sobie wszystkiego dwa razy. A przy torcie, po drugim razie, dała mi jeszcze kawałek od siebie. On się rozchoruje, powiedział tata. Och, ten jeden raz mu nie zaszkodzi, powiedziała Bunia. A potem Bunia oznajmiła, że jest bardzo zmęczona po podróży i chce się wcześnie położyć. I dała wszystkim buzi. A potem tata powiedział, że on też jest bardzo zmęczony i że jutro musi być z samego rana w biurze, bo dzisiaj wyszedł bardzo wcześnie, żeby pojechać po Bunię na dworzec. I wszyscy poszli spać. W nocy bardzo chorowałem i pierwszy zajrzał do mnie tata, który przyleciał z salonu. Bunia też się obudziła i była bardzo zaniepokojona. Mówiła, że to nie jest normalne i pytała, czy radzili się lekarza w sprawie dziecka. A potem zasnąłem. Dziś rano mama przyszła mnie obudzić i do pokoju wszedł tata. Nie mogłabyś powiedzieć swojej matce, żeby się pospieszyła? Zapytał. Godzinę już siedzi w łazience. Zastanawiam się, co ona tam robi. Kąpie się, powiedziała mama. Chyba wolno jej się wykąpać, nie? Ale ja się spieszę, krzyknął tata. Ona nigdzie nie idzie, a ja muszę iść do biura. Spóźnię się. Ciszej, powiedziała mama. Usłyszy cię. Niech słyszy, krzyknął tata. Po nocy spędzonej na tej nieszczęsnej sofie mam... Tylko nie przy dziecku, powiedziała mama, która zrobiła się cała czerwona i zła. Zresztą odkąd przyjechała, doskonale widzę, że masz zamiar być wobec niej nieuprzejmy. Oczywiście zawsze to samo, kiedy chodzi o moją rodzinę. Za to twój brat Eugeniusz... Dobrze już, dobrze, powiedział tata. Zostaw w spokoju Eugeniusza i poproś swoją matkę, żeby podała ci moją maszynkę do golenia i mydło. Umyję się w kuchni.
Kiedy tata przyszedł na śniadanie, siedzieliśmy już z Bunią przy stole. Pospiesz się, Mikołaj, powiedział tata. Ty też się spóźnisz. Co? Zawołała Bunia. Chcesz go posłać do szkoły po tym, co przeszedł w nocy? Spójrz tylko, jak on wygląda. Jest taki bledziutki, biedactwo. Prawda, że jesteś zmęczony, króliczku? Och tak, powiedziałem. Widzisz? Zawołała Bunia. Uważam, że powinniście jednak poradzić się lekarza. Nie, nie, powiedziała mama, która przyniosła właśnie kawę. Mikołaj pójdzie do szkoły. Wtedy się rozpłakałem. Powiedziałem, że jestem bardzo zmęczony i okropnie blady. Mama mnie skrzyczała. Bunia powiedziała, że nie chce się mieszać w nie swoje sprawy, ale uważa, że nic się nie stanie, jeżeli raz nie pójdę do szkoły i że nieczęsto ma okazję oglądać swojego wnuczka. Mama powiedziała, że dobrze, dobrze, tym razem wyjątkowo, ale że nie jest zadowolona. A Bunia poprosiła, żebym jej dał buzi. Dobrze, powiedział tata, muszę już lecieć. Postaram się nie wracać za późno. W każdym razie, powiedziała Bunia, mną zupełnie się nie krępujcie. Zachowujcie się tak, jakby mnie w ogóle nie było.